28 listopad 2025. Aluś pełza po podłodze. Chodź. No chodź tu do nas. Chodź tu do nas. Chodź. No cześć. No cześć. No cześć. No dzień dobry. No dzień dobry. Idziesz do nas? Chodź. No chodź tu. Idzie. Ty, ty, ty. O. Stop. Odpoczynek. No idź do mamy. No idź do mamy. Dzień dobry. No chodź. <laughs> Pięknie. Pięknie, misiu, pięknie.
Szamponik.
Co?
Szamponik.
A, miał cel. Żeby sobie do oka nie cisnął. No brawo, brawo, tak, tak. Się patrzy na rzeczy, dobrze, dobrze robisz, dobrze, dobrze, tak. Tak, tak, lutek. Hacharek. Mały.
Dawaj.